Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj będę piekła żeberka. Żeberka, ale które będą zamarynowane wcześniej na kilka godzin, co najmniej 5-6 godzin muszą poleżeć. A jak widzicie, mam taką ładny kawałek żeberek. A chcę pokazać, że żeberka mają taką błonę. Ja tu zaczęłam zdzierać ją. Ona łatwo schodzi, jak się ją dobrze podważy, to widzicie, to schodzi. O, i w tym sposobem żeberka są przygotowane. Co zrobię? Położę je tu na papierku, bo teraz muszę przygotować, ja je wysuszyłam bardzo dobrze, a teraz muszę przygotować te suche przyprawy wszystkie, o których mówiłam. I teraz tak, mam tu brązowy cukier, 3 duże łyżki, to jest tak 1/4 szklaneczki. Mam tu łyżkę stołową suchej pietruszki. Mam tu łyżkę cebulki suchej, łyżkę papryki, łyżka oregano, łyżka suchego czosnku. I teraz tej soli tu nie widać, a nie miałam ziarek selera, ale miałam sól selerową, czyli na jedno wychodzi. Tu mam łyżeczkę soli selerowej, łyżeczkę chili, mam tutaj łyżkę pieprzu i jeszcze naszą sól. Te wszystkie składniki do jednego naczynia. Teraz to wszystko wymieszam dobrze z tym cukrem. Jeszcze jakbyście mieli, możecie dołożyć troszkę zmielonej gorczycy. Nie za dużo. Ale włożę teraz rękę i wymieszam te składniki ręką, bo zaraz będę posypywać to wszystko. Jeśli ktoś lubi bardziej ostro, może dołożyć tej takiej, powiedziałabym, ostrej papryki albo więcej chili. I teraz co zrobię? Posypię dokładnie te żeberka z każdej strony. Przykleiły mi się do papieru, ale to nie szkodzi. Przekręcę na drugą stronę. Jeśli by Wam zostało troszkę tej suchej przyprawy, to można ją zużyć do następnego pieczenia.
Z każdej strony. Akurat wyszło, że idealnie wymierzyłam. Jak jest troszkę więcej, nie przeszkadza. Jeszcze tu po bokach spróbuję usypać na kosteczki. I praktycznie teraz zawinę to w papier i do lodówki na minimum 5 godzin. Do zobaczenia za 5 godzin. 4-5 godzin. Zobaczcie, jak pięknie wygląda mięso. Teraz chcę pokazać, przewrócę je do góry nogami, na drugą stronę, nie do góry nogami. I teraz to mięsko włożę tu, mam szklany taki półmisek. Włożyłam go folią aluminiową i teraz z tym papierem ja włożę te żeberka do tego półmiska. Tu mam pół szklaneczki soku pomarańcza i ja poleję go troszeczkę tym sokiem. Tak jak widzicie. Może to zawinę teraz szczelnie ten papier pergaminowy, żeby tu, jak się będzie piekło, żeby ta para nie uciekła. I teraz jeszcze zawinę dokładnie folią. Wstawię te żeberka do piekarnika. Będziemy je piec bardzo powolutku, mianowicie na 150 stopni Celsjusza około 3 godzin. I po gdzieś 2 godzinach 50 minut zobaczę, kosteczki prawie że powinny już wychodzić same z żeberek. I potem można jeść je gotowe lub posmarować barbecue sosem i podgrzać jeszcze z 15 minut w tej samej temperaturze, ale już bez folii, tylko posmarowane sosem. Także mamy 3 godziny, że tak powiem, wakacji. <laughs> Do zobaczenia za 2 godziny i 50 minut. Minęły 3 godziny i pora na sprawdzenie, jak z tymi żeberkami. Wyjmiemy je i sprawdzimy, czy kości zaczynają odchodzić. Gorące, ładnie bardzo pachną, pięknie. O, we własnym sosie. Zaraz zobaczymy, czy... Para idzie i zaraz skubniemy. Ok, jak widzicie, chcę pokazać, wychodzą same. Teraz tak. Można dać sos barbecue, ale powiem Wam w tajemnicy, że one są tak smaczne, że naprawdę Tego barbecue sosu nie potrzeba. Są przepyszne. Chyba że ktoś lubi bardziej na słodko i położy barbecue sos. Także teraz przełożymy je na półmisek. One, żeberka są tak miękkie, tak delikatne, że aż się boję ich przełożyć, bo one mogą mi się rozlecieć. Tak, i widzicie, jak są delikatne. Można by je pokroić tutaj na tym półmisku. O, widzicie? Rozsypują się, czyli są tak mięciutkie, tak dobre, że je przeniesiemy w dwóch częściach. Kosteczka odpada, czyli są idealne. Czas na degustację. Chcę jeszcze tylko wspomnę parę słów o tym sosie. Ten sos jest naprawdę przepyszny. Można na przykład zrobić do tych żeberek kluski śląskie. Z tym sosem nadaje się idealnie. I teraz oczywiście spróbujemy. Niektórzy, tak jak wspominałam wcześniej, dają barbecue sos. To wówczas trzeba by było te żeberka polać barbecue sosem i jeszcze zapiec na 10 co najmniej minut. Ale tak jak mówiłam, widzieliście, kiedy przekładałam, że kosteczki wychodzą bez problemu. I teraz spróbujemy. Proszę. Palce lizać. Może kosteczki raczej niż palce. Są bardzo dobre. Patrzcie, jakie są mięciutkie. One się po prostu, mięso się rozpada. Rozpływa. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał, że żeberka będą smakowały. Zapraszam na następne video. Proszę o paluszka w górę i nie zapomnijcie zapisać się na mój kanał. Dodam tylko jeszcze, że tu potrzeba czasu i cierpliwości. 3 godziny co najmniej. Do zobaczenia wkrótce.